Szanowni Państwo, proszę o uwagę. Otwieram 34. Nadzwyczajną sesję Rady Miasta Malborka. Informuję, że sesja została zwołana zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym. Szanowni Radni, Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam, że na salę Rady 21 obecnych jest 18 radnych. Nieobecni radni to Klonowski Tomasz, Mroczkowski Arkadiusz oraz radny Kowalczyk Dariusz. Informuję, iż sesja jest prawomocna i Wysoka Rada jest zdolna do podejmowania uchwał. Szanowni Radni, witam Państwa serdecznie. Witam serdecznie na dzisiejszym porządku, na dzisiejszym posiedzeniu. Witam Pana Burmistrza Marka Charzewskiego. Witam serdecznie doktora habilitowanego Janusza Trubindę, dyrektora Muzeum Zamkowego w Malborku. Witam serdecznie Panią Agnieszkę Kowalską, zastępcę dyrektora do spraw naukowo-konserwatorskich. Witam serdecznie Panią Beatę Stawarską, zastępcę dyrektora do spraw marketingu i administracji. Serdecznie witam zastępców burmistrzów Jana Tadeusza Wilka i Józefa Barnasia. Witam serdecznie Pana Mariusza Mierzwińskiego, długoletniego dyrektora Muzeum Zamkowego, zasłużonego dla miasta Malborka. Witam serdecznie Pana Krzysztofa Sikorę, prezesa Stowarzyszenia Koła Przewodników Malborskich. Witam również naczelników wydziałów i pracowników Urzędu Miasta. Witam serdecznie przedstawicieli mediów, a także mieszkańców, którzy oglądają nas za pośrednictwem internetu. Szanowni radni, oczywiście przypominam, że dzisiejsze obrady są transmitowane na kanale YouTube, dlatego proszę, abyśmy nie posługiwali się danymi osobowymi, tak aby nie naruszyć rozporządzenia o ochronie danych osobowych. Możemy przejść do drugiego punktu dzisiejszego porządku obrad, to jest podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy placowi zlokalizowanemu przed budynkiem kasowo-recepcyjnym Muzeum Zamkowego w Malborku. Szanowni radni, projekt uchwały złożył burmistrz miasta Malborka, pan Marek Charzewski. To pana Marka poproszę o krótkie zreferowanie projektu uchwały. Oddaję głos panie burmistrzu. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni radni, panie dyrektorze, szanowni państwo. Rzeczywiście taki wniosek dotyczący nazwy dla tego miejsca w Malborku został przeze mnie złożony. On jest wynikiem rozmów i konsultacji z Muzeum Zamkowym. Ten rok, rok 2021 jest rokiem wyjątkowym, rokiem 60-lecia tej ważnej instytucji, ważnej dla miasta, ważnej dla naszych mieszkańców, ale też myślę, że bardzo ważnej dla turystów, którzy od wielu lat odwiedzają nasze miasto. Po rozmowach z panem dyrektorem uznaliśmy, że jest to doskonały moment, żeby ten bezimienny do tej pory plac, nazywany popularnie przez mieszkańców placem przy kasach zamkowych, nadać mu nazwę, która będzie upamiętniała tą wyjątkową rocznicę, rocznicę 60-lecia powstania Muzeum Zamkowego. I myślę, że to jest dobry sposób, aby uczcić ten wyjątkowy moment. Oczywiście z przyczyn pandemicznych te obchody są nieco ograniczone, ale mamy nadzieję, że w drugiej połowie roku obostrzenia się na tyle zmniejszą, że będziemy mogli już rzeczywiście świętować ten wyjątkowy moment. I doskonałym elementem tego świętowania myślę, że będzie również nadanie temu miejscu tej nazwy, która wskazuje na oczywiście jubileusz, ale myślę, że to jest miejsce, gdzie każdy turysta przyjeżdżający do Malborka właściwie swoją wizytę rozpoczyna od tego miejsca. I myślę, że dobrym momentem będzie, żeby wiedział, że jest to plac o takiej nazwie, a nie bezimienny plac. Więc po rozmowach z panem dyrektorem, pan dyrektor również zwracał się do pana przewodniczącego Rady Miasta z tym wnioskiem. Uznaliśmy, że złożymy wniosek o nadzwyczajną sesję Rady Miasta, aby Wysoka Rada mogła nad tą inicjatywą porozmawiać i podjąć decyzję, czy taka nazwa może dla tego miejsca zostać utworzona. Ja w tej chwili pozwolę sobie oddać głos panu dyrektorowi Januszowi Trupindzie, który jest inicjatorem tego pomysłu. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Panowie burmistrzowie, panie przewodniczący, panie i panowie radni. Przede wszystkim bardzo serdecznie witam w Muzeum Zamkowym w Malborku i cieszę się, że to drugie nasze spotkanie doszło do skutku. Pandemia nas zatrzymała w ubiegłym roku, ale tak jak sobie planowaliśmy, chciałbym, żebyśmy co roku w zamku się Spotkanie, aby porozmawiać o tym naszym wspólnym skarbie, jaki mamy w rękach, czyli o zamku. Ostatnio przedstawiałem plany muzeum. Dzisiaj, mam nadzieję, też będzie chwila na rozmowę na tematy związane z funkcjonowaniem muzeum i zamku. Bardzo dziękuję za przygotowanie tej sesji i bardzo dziękuję za życzliwość w stosunku do tej mojej inicjatywy, mojego pomysłu upamiętnienia 60-lecia Muzeum Zamkowego w Malborku. A właściwie jest to nie tyle upamiętnienie rocznicy i upamiętnienie tych wszystkich ludzi, którzy tworzyli to muzeum przez 60 lat. Dlatego ta nazwa nie traktuje o pracownikach muzeum, tylko odnosi się do rocznicy, bo Państwo doskonale wiecie, że powstanie muzeum też było wynikiem długiego procesu adaptacji tego miejsca, przecież nie neutralnego, bardzo takiego nacechowanego treściami antypolskimi. Od 1945 roku to władze lokalne, to państwo poprzednicy dbali o ten zabytek. Od 1954 roku przewodnicy malborscy prezentowali to turystom. I to, że muzeum powstało w 1961 roku, było też efektem tejże właśnie pracy. Przez te 60 lat na chwałę tego miejsca pracowali nie tylko pracownicy muzeum, ale także cała rzesza przewodników, firm, w większości lokalnych, które zamek remontowały, które z zamkiem współpracują, z muzeum współpracują. Cała masa ludzi dobrej woli, naszych sympatyków, mieszkańców. Więc ta nazwa, ten plac ma upamiętniać tych wszystkich ludzi, którzy z muzeum przez te 60 lat byli związani. I bardzo będę zobowiązany i wdzięczny, jeżeli panie i panowie radni odniesiecie się pozytywnie do tego pomysłu i rzeczywiście ten bezimienny do tej pory plac otrzyma nazwę i będzie już identyfikowany i będzie takim trwałym hołdem złożonym tym wszystkim, którzy przez 60 lat dbali o Zamek Malborski i pracowali na rzecz Muzeum Zamkowego w Malborku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze, dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Projektem uchwały zajmowała się jedna komisja, mianowicie Komisja Gospodarki Komunalnej, Mieszkaniowej i Komunikacji. Zanim poproszę o przedstawienie opinii komisji, pozwolę sobie przeczytać uzasadnienie projektu uchwały.
W bieżącym roku Muzeum Zamkowe w Malborku obchodzi jubileusz 60-lecia swojego istnienia. To piękna okazja do podsumowań, przypomnienia wkładu zarówno instytucji, jak i jego pracowników oraz związanych z nią przewodników w życie kulturalno-społeczne miasta Malborka oraz całego regionu. Dla wielu osób, także mieszkańców Malborka, muzeum jest instytucją, z którą całkowicie identyfikują się i która stanowi część ich tożsamości. Jubileusz jest najlepszą okazją do trwałego uwiecznienia dorobku tychże ludzi oraz instytucji w przestrzeni miasta. W związku z powyższym dyrektor Muzeum Zamkowego zwrócił się z prośbą o nadanie nazwy bezimiennej dotychczas przestrzeni przed budynkiem kasowo-recepcyjnym Plac 60-lecia Muzeum Zamkowego w Malborku. Miejsce jest to odwiedzane przez setki tysięcy turystów rocznie, a wszyscy, którzy przyjeżdżają zwiedzać zamek, pojawiają się właśnie tu i dlatego wydaje się ono najdogodniejszym z możliwych. To jest uzasadnienie projektu uchwały. Poproszę Panią Przewodniczącą Komisji Gospodarki Komunalnej, Mieszkaniowej i Komunikacji, Panią Radną Joannę Iglińską o przedstawienie opinii komisji.
Opinia komisji jest pozytywna.
Dziękuję bardzo. Szanowni Radni, czy są uwagi, wnioski do projektu uchwały? Nie widzę, w związku z tym możemy przejść do procedury głosowania. Szanowni Radni, proces głosowania odbędzie się i głosowanie odbędzie się w sposób imienny, czyli doczytam poszczególnych radnych z imienia i nazwiska w kolejności alfabetycznej i proszę o wypowiedzenie formuły jestem za, jestem przeciw lub wstrzymuję się od głosu. Szanowni Radni, kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie nadania nazwy placowi zlokalizowanemu przed budynkiem kasowo-recepcyjnym Muzeum Zamkowego w Malborku? Cymański Maciej.
Jestem za.
Dziwosz Paweł. Jestem za. Dziwosz Wiesław.
Jestem za.
Dziękuję. Choderny Adam.
Jestem za.
Dziękuję. Iglińska Joanna.
Głosuję za.
Dziękuję. Radny Adam Milarz.
Głosuję za.
Dziękuję. Kęska Krystyna.
Jestem za.
Klepacka Wioleta.
Głosuję za.
Szanowni Radni, prośba jest też, żebyśmy głosowali do mikrofonu, tak żeby mieszkańcy słyszeli, tak? Klonowski Tomasz nieobecny, Kowalczyk Dariusz.
Nieobecny.
Nieobecny. Kowalski Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Król Robert.
Jestem za.
Dziękuję. Leszczyńska Joanna.
Jestem za.
Dziękuję. Markowski Jacek.
Jestem za.
Dziękuję. Orzęcki Edward.
Za.
Dziękuję bardzo. Ostrowska Halina.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Piątkowska Bożena.
Wstrzymuję się od głosu.
Dziękuję bardzo. Mietkiewicz Kazimierz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Rowiński Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. I Woźny Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo, szanowni radni. Informuję, iż uchwała została podjęta. Podaję numer uchwały, to jest uchwała numer 34 łamane na 280 łamane na 2021. Szanowni radni, Wysoka Rado, wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 34. Nadzwyczajną sesję Rady Miasta Malborka. Dziękuję Państwu za udział, dziękuję gospodarzowi miejsca za zorganizowanie dzisiejszego posiedzenia. Dziękuję bardzo.